Dawno, dawno temu pod wzgórzem Wawelskim mieszkał smok. Ale nie był to taki smok, jak w starych bajkach, zły, ziejący ogniem i straszący ludzi. Ten smok miał na imię Smoczek Waweluś i był po prostu bardzo nieśmiały. Nie lubił ryczeć ani straszyć, najbardziej lubił siedzieć na brzegu Wisły i puszczać bańki z piany. Miał zielone łuski, które mieniły się jak tęcza po deszczu, i oczy tak łagodne, że nawet kaczki się go nie bały. Ale mieszkańcy Krakowa nic o tym nie wiedzieli. Każdy, kto zobaczył dym z jego jaskini, wołał: „O nie! Smok znowu się złości!” A Waweluś tylko gotował zupę jarzynową i para z garnka wylatywała kominem. Pewnego dnia do miasta przyjechał szewczyk Dratewka, mały, sprytny chłopak z torbą pełną igieł i nitek. Usłyszał, że ludzie się boją smoka, i postanowił to sprawdzić.
„Nie ma co się bać. Pójdę i zobaczę”
– powiedział odważnie. Kiedy dotarł do jaskini, zobaczył smoka siedzącego na kamieniu i łatającego dziurawy garnek.
„Dzień dobry, panie smoku” – powiedział Dratewka grzecznie.
„Dzień dobry, tylko nie strasz mnie, proszę”
– wyszeptał Waweluś. „Ja nie lubię krzyków.”
Dratewka usiadł obok i tak zaczęła się ich rozmowa. Smok opowiedział, że nie chce zjadać owiec, tylko chciałby, żeby ktoś czasem przyniósł mu jabłko albo pogadał o pogodzie.
„Więc to wszystko przez nieporozumienie”
– roześmiał się Dratewka.
„Trzeba to ludziom powiedzieć.”
I tak zrobili. Szewczyk zaprosił dzieci z miasta, by przyszły pod Wawel i poznały smoka. Waweluś przygotował dla nich grzanki z miodem i lemoniadę. Dzieci śmiały się, bawiły w chowanego między kamieniami, a smok uczył je, jak dmuchać dym w kształcie serca. Od tamtej pory nikt się go nie bał. Smok pomagał ludziom suszyć pranie swoim ciepłym oddechem. Zapalał latarnie, gdy słońce zachodziło, i grzał zmarznięte dłonie przechodniów zimą. A szewczyk Dratewka odwiedzał go co niedzielę na herbatę z miodem i kiedy wieczorem zachodziło słońce nad Wisłą, obaj powtarzali:
„Nie trzeba być wielkim, żeby robić wielkie rzeczy. Wystarczy mieć dobre serce.”
I tak kończy się bajka o smoku, który chciał być dobry, i o chłopcu, który miał odwagę zapytać zamiast się bać. A może i my czasem powinniśmy to zrobić?